No cześć. Dzisiaj trochę z innej beczki, bo wiecie, e, animować można poklatkowo, czyli klatka po klatce, czy też pose to pose, e, ale część animacji można tak naprawdę zautomatyzować. Można zrobić pewne elementy tak, żeby ono działo się automatycznie bez klatkowania. Tak. No wiadomo, tam jakąś małą klatkę nieraz trzeba wstawić, ale część rzeczy można zrobić tak, żeby działało prawie automatycznie. I jak coś takiego zrobić? Dzisiaj w przykładzie zrobimy sobie takie mrygające światło. Może efekt nie jest jakiś piorunujący, ale mam nadzieję, że wiecie, do czego to prowadzi. Więc załóżmy, że tu stworzymy sobie jakąś <laughs> kwadratową żarówkę, czyli przejdźmy sobie do widoku z przodu, ekstrudujemy sobie w dół, w sumie zeskaluję sobie to, dam E, no i załóżmy, że to jest taka żarówka. Więc teraz dodamy sobie tutaj drugi materiał, niech to będzie plusik, new i tu będzie yy, żarówka. I tu przejdziemy dookoła, sobie dodamy ten materiał, może tu na dole też, cyk, assign, no i super. No i chcemy, żeby ta żarówka sobie mrygała, więc przejdźmy sobie do shadingu. Tutaj mamy żarówkę już włączoną, więc jest ok. Przejdźmy sobie o tutaj, żebyśmy ją widzieli. Żeby nam coś się fajnie świeciło i dodawało takiego efektu, taką poświatę, włączymy sobie Bloom i Ambient Occlusion od razu. No i zamiast Principled B S D F dodamy sobie Emission, no bo wiadomo, ma świecić, więc shader, następnie Emission, dodamy do Surface. No i tutaj zmienimy na jakiś taki żółtawy i damy sobie Strength dużo większy. O, widzę, że u góry mi się nie dodało tutaj, więc przejdę do Edit Mode i tutaj żarówkę jeszcze damy Assign. Ok, jest czat. No i świeci nam, tak? No ale my chcemy, żeby ona mrygała, więc co możemy zrobić? No oczywiście moglibyśmy sobie dodać teraz tutaj horizontal split, dodać sobie timeline'a, no i tak animować, tak? Włączone, wyłączone, byśmy sobie ten strength tak robili w dół i w górę. No ale to nie jest do końca coś, co powinniśmy zrobić, prawda? My chcemy być mega animatorami, a nie jakimiś tam wstawiaczami klatek kluczowych. Więc co możemy zrobić? Co my tak naprawdę chcemy osiągnąć? Bo zanim pokażę Wam to narzędzie, czy w ogóle jak to zrobić, chciałbym, żebyście zaczęli podchodzić do tego tak, może nie do końca matematycznie, ale bardziej logicznie może. No bo żeby coś w ogóle animować, żeby coś się włączało i wyłączało, to tak naprawdę potrzebujemy tak: włączenie, wyłączenie, włączenie, wyłączenie, włączenie, wyłączenie, tak? Przypomina Wam to coś? Z matematyki może? Może narysuję to trochę ładniej. O, coś takiego. Uuu, myszką, jak ja ładnie narysowałem tą sinusoidę. O, już się wygadałem. Co to jest? Sinusoida. I to jest wykres na przykład sinusa, czy tam kosinusa, nie ma znaczenia, tak? To akurat jest chyba sinus.
Cyk. No i tutaj, gdzie jesteśmy powyżej zera, bo tutaj jest zero, tu jest jedynka, a tu jest minus jedynka, czyli jak jest powyżej zera, to nam będzie świecić, będzie nam wzrastać ta wartość i tutaj nie będzie świecić, będzie poniżej zera, będzie wzrastać, maleć i tak dalej, czyli będzie się włączać i wyłączać. Więc coś takiego chcielibyśmy właśnie tutaj odwzorować, dorzucić do tego naszego materiału. Więc jak to zrobić? Czy w ogóle coś takiego jest? Oczywiście, że jest, bo jakby nie było, to przecież bym nie pokazywał, <laughs> prawda? Przechodzimy więc do shadingu i chcemy dodać sobie właśnie taki nod matematyczny. Więc klikamy gdzieś tu, Shift A, no i mamy converter i mamy math, matematyka. Dodajemy. I co my tu chcemy dodać? No zobaczcie, mamy tu kilka opcji. Mamy add i mamy, zobaczcie, pełno wszystkiego, ale mamy sinus lub cosinus. Włączmy sobie sinus. No i teraz jak połączymy to z strength, czyli ze siłą, to zobaczcie, że teraz świeci nam to tak słabiutko, tak? Ponieważ to bierze sinusa z tej wartości, czyli sinus z zero przecinek pięć. No ale jak to zrobić, żeby to automatycznie się zmieniało? Mam nadzieję, że wiecie z matematyki, a jeżeli nie, to przed chwilą Wam pokazałem tą sinusoidę. Sinus zawsze przybiera wartość od jednego do minus jednego, tak? Nieważne co jest na wejściu, jaki jest x, on zawsze idzie sobie o w ten sposób. I żeby coś takiego zrobić, to tak naprawdę, kiedy włączymy sobie spację, zobaczcie, zmieniają nam się tutaj klatki. Więc moglibyśmy zrobić tak, że wraz ze wzrostem klatek będzie się po prostu zmieniać ta wartość. Więc jak to możemy zrobić? Możemy tu kliknąć dwukrotnie, zobaczcie, i zamiast wpisywać tutaj cokolwiek, możemy wpisać taką zmienną, którą Blender rozpozna, czyli dajemy sobie płotek, hash i wpisujemy frame. Jak wpiszemy sobie frame, to właśnie będzie oznaczać, że będziemy tutaj pobierać wartość klatki, w której się aktualnie znajdujemy. Dajemy sobie Enter. Zobaczcie, że dodał nam się taki ala driver. Jak teraz będziemy sobie przesuwać, to zobaczcie, mryga nam to cały czas. Pyk, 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 pyk. <laughs> Dostajemy taki stroboskop. No i jeżeli uważacie, że to jest za wolno lub za szybko, to oczywiście możemy to modyfikować. Możemy sobie to podzielić na przykład na dwadzieścia. No i teraz będzie nam mrugać dużo wolniej, takie płynniejsze będzie przejście pomiędzy tym. Oczywiście teraz jest trochę za wolne, za nudne, więc może trochę przesadziłem z tą wartością. Podzielimy sobie na trzy na przykład. I jeszcze raz cyk. No i dostajemy coś takiego. I nic nie musimy robić tak naprawdę, żadnej klatki kluczowej tutaj nie dodajemy, tylko wstawiliśmy sobie tutaj w tą wartość właśnie, yy, hash, a następnie frame. Chciałbym, żebyście to zapamiętali, bo wydaje mi się, że to jest dosyć istotne, często może Wam się przydać, więc jeżeli chcemy do jakiejkolwiek tutaj, y, właściwości przypisać coś, co będzie się cały czas zmieniać, będzie się zwiększać, na przykład tak jak tutaj, mm, nasza klatka, To właśnie wpisujemy hash, następnie frame i Blender sobie już to rozpozna i wstawi takiego ala drivera tutaj. No ale załóżmy, że teraz no fajnie widać to, ten efekt włączania i wyłączania, ale ta żarówka wcale nie świeci zbyt jasno. Jak sobie połączymy, może w ogóle żebyście to zrozumieli, ja dodam sobie tutaj jakiś kalkulator i tu możemy obliczać też wartości sinusów, więc przejdźmy sobie do Scientific. No i tu sobie obliczymy na przykład, jesteśmy w klatce na przykład czterdziestej, więc jak sobie teraz wpiszemy czterdzieści i damy sobie sinus, to dostajemy wartość zero przecinek sześć, czyli teraz wartość tutaj strength wynosi zero przecinek sześć. Jak przejdziemy sobie na przykład do klatki sześćdziesiątej i teraz jeszcze raz sobie to obliczymy, dajemy sześćdziesiąt, dajemy sinus, to mamy zero przecinek osiemdziesiąt sześć. Widać, że jest troszkę jaśniejsze, prawda? No ale my chcemy mieć coś powyżej jednego. Nie chcemy, żeby to był samo od minus jeden do jeden, tylko żeby na przykład ta emisja wynosiła na przykład sto, żeby to było mega jasne. To co możemy zrobić? No możemy dodać następny nod matematyczny, który będzie zwiększał to, co dostajemy tutaj. Więc dajemy sobie Shifta, Converter, następnie Math, wklejamy pomiędzy i zamiast add damy sobie multiply, czyli to, co dostaniemy stąd, chcemy wymnożyć na przykład przez ile? Przez sto powiedzmy. I zobaczcie, że już efekt jest dużo lepszy. Przechodzimy sobie tutaj i cyk, cyk. Fajnie, nie? Ok, wydaje mi się, że efekt jest całkiem fajny. Oczywiście tutaj widzimy to czarne tło, ten czarny materiał, kiedy on się nie świeci. Żeby to zmienić trochę, to musielibyśmy sobie tutaj pozmieniać, jeszcze dodać na przykład F, jakiś przezroczysty materiał. W sumie to może to dodam, żeby nie było, że jestem gołosłowny. Chcemy dodać sobie drugi materiał, który będzie przezroczysty, więc klikam sobie tutaj Shifta, Shader i dodamy. Moglibyśmy glass dodać, ale chyba wolałbym dodać transparent. No i musimy połączyć te dwa shadery teraz, więc dajemy sobie Shifta, Shader, Mix Shader, łączymy je i teraz tak. Tutaj pamiętajcie, że fact to jest, kiedy jest z prawej strony, to to jest to, co na dole, czyli na przykład ten transparentny, to teraz jest on włączony, a jak jest z lewej strony, to jest włączony tutaj ta emisja, tak? O, jak będę sobie przesuwał, to to widać. Aczkolwiek ten nasz transparentny na razie nie działa, no ale już widzimy, o co chodzi. No i możemy sobie też zanimować właśnie ten nasz mix shader, że kiedy jest w pełni włączony, żeby było to tutaj dołączone do emission, a kiedy nie świeci żarówka, żeby był na pełny na transparent. Czyli żeby to lepiej osiągnąć, możemy się posłużyć tutaj też tym sinusem, bo pamiętajcie, że on przyjmuje wartości od minus jeden do jednego.
Więc stąd wartość sobie też tutaj damy jako fag, on będzie tym zarządzał. Tyle, że kiedy tu będzie pełna wartość, to też on będzie świecił, więc wydaje mi się, że powinniśmy sobie to pozamieniać. I teraz zróbmy coś, żeby widać było tą przezroczystość. Jak sobie zjedziemy, to teraz powinniśmy widzieć nie czarne, tylko przezroczyste. Co możemy tutaj zrobić? No to kliknijmy sobie na to i wybierzmy sobie na pewno nie opaque, tylko na przykład Alpha Blend. Zobaczmy. Wybierzmy Alpha Hashed. O właśnie, Alpha Hashed wydaje się być w porządku. I od razu chyba nam to załatwia sprawę. Zobaczmy jeszcze, jak sobie dodamy to, Screen Space Refraction, to za bardzo nic tutaj nie zmienia. Włączmy sobie tą animację i zobaczymy. No i jest czad. Kiedy rozbłyska, jest w pełni ten materiał emisji, a kiedy gaśnie, to widzimy małpę z tyłu. No i czad. I zobaczcie, jak fajnie uzyskało nam się stworzyć tutaj animację bez tak naprawdę żadnej klatki kluczowej. W naszym timeline'ie nie ma żadnej klatki kluczowej. Także gratuluję, mam nadzieję, że się czegoś nauczyliście i do zobaczenia kolejnym razem.